Kurczę, dzięki, że przyszliście, naprawdę. No to nie odbyłoby się bez was, więc wielkie brawa dla was, naprawdę. Kto miał dzisiaj dobry dzień? Parę osób. Ale wiecie, no, środa, to trzeba oczekiwać, nie? Słuchajcie, no, dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Amadeus Cichulski um, i urodziłem się w Teksasie. Um, więc jak dowiedziałem się, jak wyglądają związki w Polsce, to od razu zerwałem swoją kuzynką. Ale nie ma z czego się śmiać, to był ciężki break-up, naprawdę. Najgorszą decyzją było, co zrobić z dziećmi. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o Ameryk- Amerykę i edukację w Ameryce, to ludzie myślą, że ona jest na niskim poziomie, ale to nie jest prawda. Jestem tego przykładem, bo ja śpiewająco zaliczyłem wiązanie butów, a to nie była łatwa matura. W ogóle amerykańscy nauczyciele są super, bo oni tak budują w was od małego takie poczucie własnej wartości i możecie często zobaczyć, że nauczyciele mówią, każdy z was może zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. Chyba wycofali się z tego. E, przestali już tak namawiać. E, no się zmieniło. <laughs> Nie, ale tak naprawdę ja wyjechałem, jak miałem tylko osiem lat, więc mój akcent jest bardzo delikatny. I zbyt delikatny, tak, zbyt delikatny, żeby ktoś na ulicy powiedział, o Jezu, jak ty ładnie mówisz po polsku. I ten akcent. Nie, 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 jak ludzie mnie słyszą, to mówią, mam dobrego logopedę. On ci pomoże. Wiesz, brzmiało normalnie. Ja, no, ludzie mi po prostu współczują, ale naprawdę moi rodzice zadbali o to, żebym nauczył się polskiego, więc oczywiście rozumiem wszystko i rozumiem też niestety wszystko, co mówi moja toksyczna babcia z Podkarpacia. A te studia to tak na poważnie? Czy hobby? A kiedy jakąś dziewczynę przyprowadzisz? Co ty, ciepły jaki? Boże! Boże, jak ja bym nie znał polskiego, to by nic do mnie nie docierało. Przyjeżdżałbym jak taki Amerykanin na wakacje i bym mówił, sorry babcia, nie rozumiem, ja... Ja na ciepło pierogi lubię, ja, ja. <laughs> Tak. Polska babcia, fajna babcia. <laughs> Nie, naprawdę, to byłoby zupełnie inaczej, ale wiecie co, ja jestem Polakiem i więc jak ja słyszę, że ktoś obraża Polskę, a nie jest w ogóle z Polski, to uruchamia mi się we mnie taki patriotyzm od razu, nie? E, I jak ktoś zaczyna coś mówić, to ja mam takie, ej, ej, hola, hola. Chuju. Ja tak bronię Polski, by the way, jesteśmy bezpieczni. Ale jak ktoś zaczyna za bardzo chwalić Polskę, to mam na odwrót, nie? Oni mają takie, o, Polska jest taka ładna. A mam takie, o, o może latem. Nie tego lata, zazwyczaj, zazwyczaj latem. Ale to jest super, bo jak przyjeżdżam tutaj, to mogę mówić o Ameryce, jak przyjeżdżam tam, to mogę mówić o Polsce. I kiedyś moi znajomi Amerykanie chcieli, żebym ugotował im coś, co jem w Polsce. A że mieszkam w Warszawie, to zrobiłem im matchę i ramen.
Czuję, że powinienem nauczyć się robić pierogi, nie wiem, to byłoby... <laughs> Ale jeżeli chodzi o Teksas, z którego jestem, to, to tam nikt nie chodzi, nie? Tam koncepcja chodzenia jest abstrakcyjna, tam wszystko można załatwić z auta. Jak chcesz załatwić coś na poczcie, to załatwisz to z okienka jak w McDonaldzie. Jak chcesz załatwić coś w banku, to tak samo w okienku. Amerykanie jak jadą na siłownię, to wjeżdżają autem na taką wielką bieżnię i to auto tak zapierdala. Ale <laughs> tak, tak jest. Ale kim ja jestem, żeby oceniać? Ja naprawdę nie, nie chodzę za często na siłownię. Zacząłem ostatnio ćwiczyć w domu, i, ale nie chciałem rezygnować z doświadczeń siłowni, więc kładę sobie matę na ziemię i czekam, aż się zwolni. Czasem nawet nigdy nie poćwiczę. Ale ja się nie martwię, bo ja mam dokładnie takie ciało, jakie zawsze chciałem mieć. <laughs> Okej. <laughs> O, no moja, moja mama właśnie, o, ja wychowywałem się pod, na wsi pod Krakowem i to były wczesne lata dwutysięczne. I moja mama dała mi kiedyś kanapkę do szkoły z czymś, czego wtedy dzieci nie znały. Z masłem orzechowym. I możecie sobie wyobrazić, z czym kojarzyło się masło orzechowe siedmiolatkom. Więc, więc kiedy mianowano mnie szkolnym gównożercą, e, było mi ciężko znaleźć przyjaciół. Swoją drogą oni już wtedy jedli Nutellę. I to wygląda jak gówno. Ja im to powiedziałem, a oni, nie, nie, Nutella to pasta z orzechów laskowych, a ty żresz gówno. To jest takie głupie. Takie głupie, naprawdę. Przecież wszyscy wiedzą, że się nie je gówna z chlebem. Nie. Ale w ogóle, moja mama. Moja mama kupiła sobie niedawno psa, Border Collie, i ona jest zakochana w tym psie. To jest po prostu oczko w głowie mojej mamy. To jest nie do zniesienia. To ja miałem być jej oczkiem w głowie. To ja miałem być kochanym Amadeuszkiem, a nie ta suka. Nie będę walczył z psem o atencję mojej matki. Nie ma mowy. Nie, nie, nie. Chociaż znam parę sztuczek. E... Umiem udawać martwego w środku. Pies jak to zobaczył, to powiedział, tak, ja też znam sztuczkę. Zżygam się i to zjem. Mama wyszła, jak zaczęliśmy się ścigać, kto pierwszy zje żygi. Szkoda, bo wygrałem. <laughs> Nie. Nie, ale kto ma młodsze rodzeństwo? Proszę o oklaski. No, to wiecie, jak to jest, no nie? Bo ja musiałem walczyć z moim młodszym bratem o miłość mojej matki, bo on był nowy, świeży, ja byłem stary, zmarnowany życiem. Ale ym, wiecie, i po prostu to jest tak, że jak musimy walczyć z młodszym bratem, to ja mu kiedyś powiedziałem, że był niechcianym dzieckiem. Zapomniałem dodać, że niechcianym przeze mnie. E... <laughs> Nie, ja kocham mojego brata, nie, po prostu. A, on będzie to oglądał. Cześć. <laughs> Nie, naprawdę kocham mojego brata i kocham moją mamę. I moja mama nie rozumie moich e, w ogóle z, z, takich pomysłów zakupowych, bo ja kupuję impulsywnie rzeczy często i chciałem kupić airfryer. I moja mama, jak to mama, mówi, a na co ci airfryer? A ja mówię, no bo kurczaki wychodzą takie chrupiące. A ona, przecież można przyprawić kurczaka, dać go do woreczka, wrzucić do termo, termoobieg na dwieście stopni, obracając dwa razy. A ja mówię, zgubiłaś mnie na można.
Nie dla mnie, <laughs> nie dla mnie. Nie, absolutnie, ale ym, ja w ogóle mam kompulsywne kupowanie i A D H D, więc ja dostaję pierdolca, jak wchodzę do Action. Ja mam od razu, <laughs> ja mój mózg ma od razu takie, moje mieszkanie jest niekompletne bez stojaka na gąbkę. Czy ja w ogóle mogę nazwać to domem? Ja kiedyś kupiłem ręczniki w Action, one były tak chłonne. Nic w moim życiu nie było tak chłonne, moje węzły nie są tak chłonne jak te ręczniki. Jakby ktoś chciał na miarę, to po występie dam. Ale słuchajcie, moja mama kiedyś zabrała mnie do sklepu zoologicznego i chciała, żebym kupił sobie chomika. Miałem do wyboru tam w tym sklepie samca i samicę. Samiec wydawał się taki zmarnowany życiem, a samica była taka pulchna, pełna życia i pomyślałem sobie, a będzie fajniejsza, wziąłem ją. Okazało się, że była w ciąży i urodziła dziewięć małych chomików następnego dnia. I miałem takie, ale temu samcowi musiało ulżyć, że, że pozbył się ciężarnej laski, naprawdę. Co za... On pewnie udawał chorego, żeby nie płacić alimentów. Co za, co za zwierzę. Ja pomyślałem sobie, w ogóle to jest idiotyczny pomysł, żeby kupować chomika dziecku, bo one żyją tylko dwa lata. To dziecko musi się bardzo szybko uczyć o śmierci. Ale może to jest lepsze niż po prostu podejść do dziecka i powiedzieć, hej, lubisz babcię? Nie przyzwyczaję się. A, to tak, to toksyczna z Podkarpacia. Czy są tutaj fani lumpów? Są? Tak? Są moi ludzie? A, uwielbiam lumpy. Jest coś magicznego w noszeniu ciuchów po zmarłych. Um, jesteś tak bliżej historii, tak czuję. Ale kupiłem sobie, kupiłem sobie w takim lumpie radyjko, takie analogowe radyjko. Um, pan pamięta radio? Tak, nie? To było coś, to było coś. I um, one miały super zasługę, bo pomyślałem sobie, że gdyby nie daj Boże coś się wydarzyło i odłączyłoby internet, no to telefony są bezużyteczne. A jakbym miał takie radyjko, to po prostu słucham sobie w domu Radio Wolna Europa yy, i patrzę, jak świat płonie, nie? Więc ja wiem, że jak będzie się coś działo, to zabieram trzy rzeczy z domu. Paszport, radyjko i ekspres do kawy, bo ja pić fosianki w bunkrze nie będę, nie? Eee, ja nawet nie wiem, jakie ziarna ma Wojsko Polskie, więc <laughs> wezmę swoje ziarna. Mam w ogóle ostatnią rzecz, którą chciałem państwu powiedzieć, bo dobra, e, Teksas z Teksasem, a ja, ale moja cała rodzina jest z Gdańska. Moja mama jest z Gdańska, moja babcia była z Gdańska i moja prababcia była z Gdańska. I y, moja prababcia była super. Ona, ona mówiła świetnie po niemiecku, ona nawet mówiła lepiej po niemiecku niż po polsku, ale ona nie była Niemką, nie była Niemką. Y, ona musiała uczyć się niemieckiego, naziści ją zmusili, takie były czasy, więc ona jest Polką. Jej mąż był w Wehrmachcie, ale on musiał, on musiał być, on nie mógł powiedzieć nie tym benefitom. E, nie, naprawdę, no takie, to, to takie były czasy. No kto miał wtedy ubezpieczenie w Mengele Med? To, to było najlepsze ubezpieczenie. Dostałem nawet kartę Multisport.
I te wyjazdy służbowe, Egipt, Paryż, protektorat Czech i Moraw, to były najlepsze miejsca. Zapytałem kiedyś moją babcię, o co chodziło z moim pradziadkiem i tym Wehrmachtem, jak to było? A ona, nicht verstehe, nie rozumiem, nie? To tyle ode mnie, słuchajcie, dzięki wam. O, dziękuję. Jesteście wspaniali.